Cześć, siemanko, ja jestem Lolo, a ze mną jest jak zwykle. Halo? Jest tam kto? A, jest. <laughs> Przepraszam was, że od tej rundy. Mm. Ale mam mało procent baterii, dlatego i tak. O. Duszki. Dobra, to zaczynamy. To była wiertara, czy... Tak, to jest wiertara chyba. Jeśli to jest M P siedem, to wiertarka. A Boże, w ścianę weszłem. Ja cię. Okej, wiertara, wiertara. A wiertara niedużo teraz da. Ta nasza słynna. Nie lubię takich lagów. Kurwa, shotguna! Shotguna na blisko. Ostatnio jak wgrałem w Battlefielda, byłem na blisko i strzeliłem komuś w głowę, a on przeżył. Mhm. Dobra, to było dla mnie. What the fuck? A ja przepraszam, że powiedziałem i tak. O Boże, przez tę granatę straciłem już połowę hapa. Ja to jestem mądry. Także wszyscy się mnie boją z tą moją mądrością. Bambik. On tam był! On tam był! Defuzuj! Defuzuj! Okej, wygraliśmy tę rundę. Więc fajnie. Następna. Carmine. Wezmę to. Oczywiście, y, gdyby grali terroryści bez tarczy, to by było smoke every day. Bo to czy trzy strzałowe? Nigdy nie wiedziałem. Pamiętałem. Dobra, szybki reload. Great! Dzik.
Yeah! Shotgun i akacz! Chyba tamten nie miał armoru, ale nie jestem pewny. Wszystkie granaty i jedziemy. Mam jeszcze cztery paki. <laughs> O Boże, źle mi wyszedł ten smoke. Jak źle, jak źle. Okej. I blablabla. I jedziemy dalej. Okej, nożyk, nożyk. Jej, jedziemy dalej. O, chyba się coś tutaj stało. Nie fajnego! To mi dla nikogo. Się boję, się boję. Się boję. Flashbang, flashbang. Dzyń, dzyń. Nie. Kurde, zbagowało mi się.
Go! Jesteś miłością mojego życia.
Okej, nożyk, nożyk.
O.
Okej, został ostatni na dwóch.
Jesteś miłością mojego życia.
Jest! Nawet ładnie poszło. Okej, masz tą broń. Ja kupuję shotguna. Dualka. O Boże, wyrzucił najlepszą broń w ogóle w grze. Dostępną oczywiście. Na razie. Bo to jest gra beta. O Boże. O Boże! Udało mi się. Przeżyłem. Nie przeżyłem. Say what? The hell? What the fuck, man? What the hell are you doing? No nie! Wygraliśmy, co jest ważne. Zobaczmy, ile mam pin... Nie zobaczymy, osiemset mam. Zgadłem. A powiedzcie w komentarzach, czy ja yy, w tych pierwszych rundach mam grać eko, czy yy, ten, kupić armor, czy te podwójne pistolety, bo sam nie wiem. Teraz jadę eko.
Dostał w główkę, pięknie. Okej, rewolwery ja go nie lu- lubię. Ale lubię U S P K. Kolejny hedzik, ale niestety już dedłem. Eee. Ale dwa kile. Został jeden koleś. Niech plantują, a ja wam pomijam. Dobra, jesteśmy znowu. P dziewięćdziesiąt Master teraz jedziemy. Bez armora, bez niczego. Tylko same P dziewięćdziesiąt. Jamnik. P dziewięćdziesiąt. Czekam. <laughs> Nie ma co. Nie ma na co czekać. Jamnik P dziewięćdziesiąt. Dum. O, pięknie. A, myślałem, że go nie zdejmiesz. Dydaj. W nóżkę. Max Kolanko. Okej, wszystkie granatki. Ym, Tego. No i jedziemy. W sumie. Dobra. Szybki smoke. I'm throwing the grenade. Tak. O, o Boże. Damn easy kill. Pyk, flash. A jeszcze sobie zaplantowałem.
Nie chcę.
Przeładowałem. Okej, jedziemy dalej z ja... Dam, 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 dam. Smoke grenade. Okej, bomba sama na A. Tamci to już fake. Taki fake, że szok. A or O Boże. O, udało mi się. Jeden z trzech challenge zrobiłem.
Bomba. Okej. Eksploduje. Jeszcze rzucę frega. Do widzenia. Thank you! <laughs> Jeszcze defuzował. Tak? Di- nie wiem, czy było widać. Ale oby tak, że defuzował. Bo by było zarobiście. E, mam już dużo hajsu. cztery tysiące dostaję na rundę, a wydaję. O bo... Jaki słaby smoke. Throwing the grenade. Jamnik P dziewięćdziesiąt. Ale było. On go zabił. Zabił. On go zabił. Ale ta A W P to już. What the heck? Mam jakiś tam słabi z tymi moimi skinami. Próbuję i próbuję, ale wciąż nie mam skinów. Czekam. Nie ma nikogo. Em, przepraszam, że tak słabo widać, ale jestem w smoku. Okej, oddałem strzał, nie wiem po co. No i to jest bug. Dalej ogląda A W P. Mimo że celu. O, zabił! A jak mi wychodzą no-scope'y? Niezbyt dobrze. Próbuję strzelić w zegar z no-scope'em. Zobaczmy. Dorysowałem mu wskazówkę. Jej.
Dobra, patrzymy się. Dzisiaj może będę wupić. Nie, nie wychodzą mi coś no scope. Fleszyk? A, wygrana. <laughs> O, jeszcze strzała ode mu w plecy, wow. Szkoda, że w tej grze nie ma friendly fire. Uratował mi tyłek. Jakby. Czekam dalej. No szybko. Nie ma. Dobra, to teraz pistolecik. Szybki. To jest smoke? No dobra. <laughs> No. Eee, tam. O, już wygraliśmy. No spoks. pięć procent na tą rundkę. Hmm, nieźle. Zagramy kolejną. Patrzymy, patrzymy, jedziemy, jedziemy. Knajfle! Nie udało mi się z nożyka. Zagramy jeszcze te sześć rund. Yy, bo wam nie obiecywałem, ale przez to, że wtedy się nie udało.
Olaf, bądź ciszej.
Oliwia.
I tak to nie nagrywa.
To inaczej kotek dwa zero. Planting. Po co on plantował? Okej, mam tylko M P siedem. Na to mnie było na razie stać. No było mnie na coś innego, ale skoro sześć rund tylko, no to pojedziemy. Pojedziemy normalnie i tak. Co mi tam? Patrzę, patrzę, patrzę. Yeah, nikogo.
Nick P dziewięćdziesiąt masz? Ma jamnika. Miał jamnika. Cześć. Też masz jamnika. Siema. Nie lubię cię, bo masz mojego jamnika. Jamnik P dziewięćdziesiąt Masta. Czekamy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy z frajerami. Ha! Zrobię go. Mimo że nie miałem jamnika. O. Ja myślałem, że tu się kampił. Dobra. E, tam hajs się zbiera. Za niedługo mamy najlepsze giwery. No już można było kupić. Ale nie dzięki. Jeszcze chcę jamniczka. Używać. Granat. Nie zranił mnie. Dobra. Fleszyk. Du, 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 du. Okej, wentami, wentami. Eee, idiota, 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 idiota.
Oliwia, zęby.
Okej, kupujemy najlepsze giwery. No i to powinno nam wystarczyć na następne dwie rundki. Ale w tamtej to powinienem mieć bombę na...
Chodź.
Nie.
Zęby, czesanie, idziemy na przymiarkę razem.
Nie chcę iść.
I no ale trzeba iść, no przecież kiecka do komunii.
Kurde! Znowu się oślep...
Nie dyskutuj.
No patrz, ścianę z tego co widzę. Nope. Dup. Nope. Nope, nope. Nie ma tak łatwo. <laughs> No i powinienem mieć bombę, ale zgadując... Nie będę. Okej, spróbujmy teraz coś innego zrobić.
To rzućmy tam szybkiego smoka. O! A ten rzucił flashbang.
Tata ma nowe perfumy.
Okej, to grenajdzik.
Mama mu kupiła.
La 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 la. No po prostu najlepsze full auto. Szybki flashyk.
Pachnie?
O, dostał!
Poczuj to.
W niemiłe miejsce. To wygraliśmy chyba. Nie, przegraliśmy. To zobaczmy, czy w tej... No i jest bomba. No i jednak w tej zakończymy odcineczek.
Three, nine,
Nie. Kupię wszystkie granaty, wszystko co się da, jak najlepsze bronie. I jadę na A. Nagła cisza. Dobra granat, nejdzik, nejdzik.
Get out of here.
Szybka jazda.
Get over there.
Szybki wjazd na A. Dobra, plantuję.
Zęby. Zęby masz myć. To myj się.
Zbagował. Ale wygraliśmy. To ja żegnam was. A wyszczel... Ja jeszcze powyszczelam yy, ten, amunicję w ścianę. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i siema elo! Ja sobie przeładuję.